Dzisiaj chciałam przygotować ciasto kruche z użyciem żółtek ugotowanych na twardo. Dzięki żółtkom ciasto jest bardziej kruche, przez to bardziej smaczne. Z ciasta kruchego możemy przygotować ciasteczka, tarty, tartaletki, szarlotki, serniki. Wszystkie wyroby słodkie, jeżeli dodamy odrobinę soli, mogą być zastosowane również do wyrobów słonych. Gdy mąkę przesiejemy z cukrem pudrem i z jajkiem, dodajemy zimne masło. Należy pamiętać, aby nie dotykać masła, starać się jak najszybciej zagnieść, podrobić nożem. Do przygotowanego tak masła z mąką dodajemy jedno jajko i łyżkę zimnej wody. Zawsze należy pamiętać, aby ciasto kruche przed wyrobieniem końcowym minimum pół godziny schłodzić. Można ciasto nawet mrozić i wyrób przygotować na następny dzień. Jeżeli się podobał Państwu mój film, to proszę o suba.